Witam w odcinku sześćdziesiątym siódmym, w którym to zawarte są mocowania szyn prawego fotela, śrubki oraz lewy i prawy dywanik ochronny. I tutaj w końcu się nie rozczarowałem, z tego względu, że są wykonane mega, mega dobrze. Zrobiono je z gumy, swoją drogą są bardzo przyjemne w dotyku. Ponadto znajduje się logo F S O, a więc dywaniki to elementy, z których, których z pewnością wykonanie można uznać za bardzo dobre.
Inhibition. No apologies, my baby. I do you do 'cause I'm feeling so cool. Ooh. I do you do 'cause I'm feeling so cool. Ooh. Oh, my darkest memories might let me fall back. Mm. But you'll be there, ready to rescue me if I go out of track. You can get away with it. 'Cause you make me love my imperfections, answer all my questions, just to show me what's on the other side of inhibition. No apologies, my baby. I do you do 'cause I'm feeling so cool.
Tak model wygląda po ukończeniu montażu elementów. Trwało to mega krótko ze względu na niską ilość części, jednakże małymi kroczkami zaczyna tutaj przybierać kształtów to nasze wnętrze. No i z każdym numerem zbliżamy się do ukończenia i będziemy się chyba brali za, w końcu za karoserię. No ale to się okaże za jakiś czas. I już w kolejnym numerze zajmiemy się montażem tylnych dywaników ochronnych i podstawy środkowej konsoli. Do zobaczyska.
Other side of inhibition. Ooh, I do you do 'cause I'm feeling so cool.